Jesteśmy dzisiaj u Natalii, która ma 29 lat, pracuje w nadzorze budowlanym i nie jest jej obce męskie środowisko. Obecnie waży ponad 100 kg i marzy o szóstce z przodu na wadze. Razem z Natalią rozpocznijmy 3-miesięczny program, w którym skupimy się na pracy nad jej sylwetką, dzięki czemu Natalia poczuje się wreszcie dobrze w swoim ciele. Jeśli tak jak Natalia chcesz zadbać o siebie, ten film jest właśnie dla Ciebie. Dlaczego zgłosiłaś się do programu? Co byś chciała zmienić u siebie?
Przede wszystkim wagę, ale też i swoje jakby po części całe życie, bo uważam, że żywienie jest bardzo ważne i to, co jemy, wpływa na nasze funkcjonowanie, na naszą codzienność. Brakuje mi na co dzień motywacji i takiego może wsparcia, a obserwując Was na Facebooku czy na Instagramie zauważyłam, że z Waszej strony nie brakowałoby mi tego wsparcia, więc tym bardziej udział w metamorfozie byłby fajnym rozpoczęciem drogi do lepszej siebie. Największą mam słabość do słodyczy i to niestety, ale po mnie widać, ale mam nadzieję, że dzięki Wam mogłabym jeść słodycze i się cieszyć nimi i tą słodkością, ale jednak robić to z głową i żeby nie było problemów później też dla mojej sylwetki. Co więcej jeszcze mogę o sobie powiedzieć? Na co dzień uśmiech przede wszystkim i do przodu.
Tego rodzaju pyszności podjadasz, jak jesteś poza domem czy w domu?
Raczej w domu. O, bym coś zjadła, nudzi mi się.
I pewnie zwykle gdzieś te słodkości się czają tutaj w mieszkaniu. Dobra, to poszukamy potem. Będziesz mogła mi pokazać, wiesz, palcem, stamtąd wychodzą.
Nie, akurat tak to u mnie nie ma szafki. Zazwyczaj jest tak, że jak się kupi, to się zje i koniec. Nie robię jakichś zapasów, nie, nie, nie.
Okej.
To...
To w sumie też dobre przyzwyczajenie, bo wystarczy potem już nie kupować, nie?
No tak, albo kupować coraz mniej może. Za rok będę kończyła te 30. urodziny, więc chciałabym jakby, żeby to był taki nowy etap może trochę mojego życia. Już jakiś czas temu zaczęłam Was obserwować na Facebooku i jakby coraz bardziej mnie to tak wszystko przekonywało, jakby cała koncepcja tego, że to jest dieta jakby ułożona pode mnie, nie ja pod dietę. A przy okazji tego, że była opcja zgłoszenia się do projektu, no to skorzystałam.
Widzę, Natalia, w formularzu, że już wcześniej chyba się odchudzałaś.
Też w oparciu jakby o współpracę z dietetykiem, nie podjęłam się jakby samodzielnej współpracy.
A to już fajnie, nie? Że od eksperta zaczęłaś.
Tak, znaczy wiedziałam jakby, że sama pewnie nie dam rady, że jakby te posiłki będą bardzo monotonne, jeżeli sama coś będę kombinować. Na tamtej diecie udało mi się ponad 16 kg zgubić.
A pamiętasz, z jakiej masy ciała startowałaś wtedy?
Tak, z mniejszej niż teraz.
Ile miałaś?
96 wtedy.
Jak myślisz, dlaczego?
No był to czas ten covidowy, zamknięta siłownia chwilowo, brakło motywacji jakby, żeby może też samemu to pociągnąć.
Mhm. Wróciło.
Tak na co dzień no to przede wszystkim spacery z psem, więc to jest chyba główna moja jakby aktywność, więc tu ile damy radę, ile mamy czasu, tyle dreptam, że tak powiem, z nim. On też korzysta i ja korzystam. A z takich innych aktywności to chodzę na jakieś tam zajęcia, na tą figurę swoją, ale no to są głównie 2-3 razy w tygodniu. Nie ma to jeszcze takiej jakby rutyny i stabilizacji, ale nie ukrywam, że w projekcie chciałabym wrócić na siłownię, więc może tu akurat we współpracy z Kubą Coś wypracujemy i ta siłownia się pojawi.
A jak aktualnie ze sobą się czujesz?
Ciężkie pytanie, bo to nie jest tak, że czuję się może fatalnie czy źle, ale też nie czuję się rewelacyjnie. Jakby widzę po swoim ciele, że no wymaga pracy nad nim.
Patrzysz na to bardziej przez pryzmat aspektów zdrowotnych, czy przez pryzmat sylwetki po prostu?
Znaczy wydaje mi się, że jedno i drugie. Tu jakby nie mam bardziej w jedną czy bardziej w drugą stronę.
Mhm.
Zdrowie oczywiście tak, ale też jakby sama akceptacja własnej osoby, to też, żeby tu jakby poprawić tą kwestię. Zawsze magiczną dla mnie jakby taką barierą, której nigdy nie chciałam przekroczyć, to było właśnie to 100 kg. I kiedy stanęłam na wadze i zobaczyłam, no to niestety, ale taki mocny cios był. Chcę schudnąć dla samej siebie, dlatego żeby móc siebie zaakceptować, żeby też być zadowolona z odbicia, które będę widziała w lustrze.
Przed nami dużo zmian. Przez 3 miesiące będziemy robić wszystko, żeby poprawić Twoje nawyki żywieniowe, żeby poprawić Twoją sylwetkę. Jakie, Natalia, masz obawy z tym związane?
Przede wszystkim takie, że gdzieś te słodkości będą wchodziły na przykład, albo będą pokusy, nie wiem, wyjście ze znajomymi gdzieś na miasto.
To, co wprowadzimy i co myślę będzie super, to chciałbym, żebyś uczestniczyła w psychokonsultacjach. No i też nie ma co ukrywać, że słodkie posiłki w diecie też pomagają. Ja sam tak mam, że jak zjem słodkie śniadanie, słodką kolację, to nie myślę tak bardzo o słodyczach.
Okej.
A często też tak jest, że nawet te słodycze możemy wprowadzić sobie do tych słodkich posiłków, nie?
Mhm.
W stylu na przykład jak ja jem owsiankę, to mogę sobie wrzucić do tego gałkę lodów i mam posiłek i zjadłem gałkę lodów, nie?
Okej. Mhm.
Więc myślę, że zdrowy posiłek i coś na słodko, więc wkomponowane.
No tak. Okej.
Więc będziemy sobie pod tym kątem tak kombinować. Myślę, że czynnikiem, który wpłynął w największym stopniu na nadwagę Natalii, jest aspekt podjadania słodyczy i mam wrażenie też zajadania stresu, co potem przekłada się właśnie na te nadprogramowe kilogramy właśnie u niej. Dla mnie największym wyzwaniem we współpracy z Natalią będzie pokazanie jej, jak można zapanować nad ilością słodyczy w diecie. Będę chciał pokazać jej, że słodkie posiłki też fajnie gospodarują tą naszą potrzebę na słodkości właśnie i myślę, że to będzie to.
Taki typowy dzień to zaczynam pewnie od śniadania takiego klasycznego, czyli zwykłe kanapki, jakaś wędlina, serek, do tego jakieś warzywko. Później w pracy zdarza się jakiś owoc, jakiś nabiał, serek, jogurt. Głównie to, co jest pod ręką, że tak powiem, co mi się uda złapać w sklepie osiedlowym. Na obiad, no to nie wiem, jakiś makaron, mięso, jakiś kurczak, ryż, takie zwykłe, klasyczne, proste rzeczy. A na kolację też jakaś kanapka, może jakaś tortilla, naleśnik, w zależności oczywiście od czasu.
A jakbyś miała powiedzieć o tej drugiej stronie równania, czyli o tym, jak wygląda u Ciebie aktywność, to jesteś raczej aktywna w pracy na co dzień, czy raczej masz tą pracę siedzącą i gdzieś tam starasz się spacerować poza pracą? Jak to u Ciebie wygląda?
A czy to wszystko zależy od dnia? Są dni takie, kiedy ja jadę na budowę i te kroki bezproblemowo, jakby te 10 tysięcy kroków nawet w przeciągu Godziny półtorej się robi. A są dni takie, że no trzeba jednak odsiedzieć te 8 godzin przysłowiowe przy komputerze i tyle.
No.
Ale wtedy no właśnie jest akurat psiak, który motywuje do tego, że jak wracam z pracy, no to idziemy na spacer.
Który cię wyciąga.
Codziennie staram się jeden z nim spacer taki dłuższy, koło półtorej godziny nawet, więc no jakby korzyść dla obydwu stron. I dla mnie, i dla niego, no bo...
Fajnie. I pamiętasz, ile mniej więcej kroków dziennie teraz robisz?
Średnio jak teraz sprawdziłam, to nawet je tam chyba 11-12 tysięcy. Mam nadzieję, że po tych 3 miesiącach oczywiście efekty cielesne też będą, ale mam nadzieję, że ja też będę jakoś taka bardziej może poukładana, żeby nie było takiej, że upadam i zostaję w tym dole. Nie, chciałabym właśnie iść jakby cały czas do przodu.
Dobra, Natalia, to teraz ja bym chciał zobaczyć twoją lodówkę. Co my tam mamy, co się kryje?
Dobra.
Pierwsze co mamy, żółty ser. I też mówiłaś, że lubisz. Dużo?
Plasterek?
Na kanapkę.
Tak.
Zrobimy tak, że on będzie w diecie, ale jakbyś chciała spróbować w Lidlu czy w Biedronce, to jest super sprawa.
Okej. Mhm.
Ser żółty proteinowy będzie napisane.
Okej.
I to jest jeden z licznych produktów proteinowych, z których ja jestem naprawdę zadowolony. Jesz margarynę, bo patrz, jak masło w gruncie rzeczy na 100 gramów ma 750 kalorii.
Mhm.
Margaryna to już jest 550 kalorii, więc już lecimy w dół.
A taki humus, czy...
A taki hummus, masz go? Znajdziemy go tutaj?
Nie, humusu nie mam, ale mam te serki.
Dobra, bo serki też są dobrym przykładem, bo jak mamy na przykład serek, z kurkami to tak sezonowo będzie,
Te to tak. A pod spodem jest chyba łosoś jeszcze.
to tutaj już mamy 230 kalorii, więc dużo, dużo fajniej.
Jest różnica, oczywiście.
Hummus będzie mieć jeszcze troszkę mniej, guacamole jeszcze lepiej. Za co muszę Cię pochwalić, to przejdźmy też do tego. Ketchup, super. Wspominałaś, że lubisz makarony i też lubisz sosy pewnie do makaronu, więc takie gotowce też są fajne.
Tak.
Dobra, mamy jeszcze napój roślinny i mleko.
Tak.
Co częściej stosujesz?
Zwykłe mleko.
Zwykłe mleko.
Tamto najczęściej, jeżeli do kawy.
Dobra.
Mam taką jakby zasadę, że jeżeli już mleko roślinne, nie słodzę kawy wtedy. Też po prostu chcę czuć smak, no to jest taka wtedy mleczna kawa.
I ile dajesz do kawy, jak już? Połowa kubka?
Pewnie tak.
Pijesz kawę i to jest tylko 50 kalorii, więc całkiem spoko.
Tak.
A co ja tutaj widzę, Natalia?
No coś pewnie dobrego.
Ty jesteś, chyba jesteś fanką sera.
<laughs> Tak, pleśniowe, tak. To nawet w formularzu wypełniam, tak.
Nie? A co z tymi kabanosami? To jest chyba taka typowa przekąska, co?
Tak, to przekąska, no i niestety, ale też i dla futrzaka.
No. Typowa przekąska na budowie, nie? Chyba te kabanosy, kiełbaski, tego typu rzeczy.
Tak, no często, często, że tak powiem, no.
Dogadujesz się z panami dzięki temu, tak? Przychodzisz z kabanosem i jesteśmy poukładani. Dobra, mamy dużo, dużo owocków. Zamiast takiego dżemu, to fajniej byłoby bazować na, wiadomo, czystych owocach, to każdy wie.
Jasne.
Ale na pewno znajdziemy jakąś alternatywę, mniej kaloryczny dżem po prostu, nie?
Okej.
Dobra, jeśli chodzi o barbecue, co my tutaj mamy? 53 kalorie, głównie z cukru, więc mniejsze zło, ale nie jest idealnie.
Okej.
A tutaj no to majonezik.
No ten to nie, to już...
No to 280 kalorii, majonezik, woda, olej słonecznikowy, no do tego byśmy raczej unikali. Też chciałbym, żebyś wykonała podstawowe wyniki badań i skonsultowała je z lekarzem, bo to też będzie fajne, że skonsultujesz je, może dostaniemy jakieś zalecenia do diety, to też od razu dostosujemy do tego nasz plan dietetyczny.
Oczywiście. Okej.
W morfologii nic nie mamy, znaczy, że wszystko jest prawidłowe. Następnie, jeżeli chodzi o Pani nerki, to tak, nerki pracują dobrze. Glukoza jest w górnej granicy normy. Jeżeli chodzi o lipidogram, to rozmaz jest prawidłowy.
Okej.
Gratuluję dobrych genów. Troszeczkę triglicerydy są podniesione. To jest efekt na pewno obecności tkanki tłuszczowej trzewnej.
Mhm.
Wątroba pracuje dobrze, tarczyca ma się doskonale, natomiast rzeczywiście insulina jest bardzo wysoka. Jeżeli byśmy obliczyli sobie wskaźnik HOMA-IR, wskaźnik insulinoporności, to tutaj mamy do czynienia z insulinopornością.
Mhm.
Jest on podwyższony.
Okej.
Witamina D świetna, chyba Pani suplementuje.
Staram się.
Dobrze, doskonale. Pani Natalio, nie ma Pani przeciwwskazań do udziału w projekcie dietetycznym. W związku z tym trzymam kciuki za dobre wieści. Zobaczymy się za 3 miesiące. Jeżeli ten spadek masy ciała będzie niewystarczająco dla Pani, to zaproponuję Pani leczenie farmakologiczne.
Jasne. Dobrze. Dziękuję i do zobaczenia w takim razie.
Do zobaczenia.
Po wizycie czuję się zdecydowanie lepiej. Pani doktor zakwalifikowała mnie do projektu, a przede wszystkim dała mi trochę otuchy i nadziei na to, że może być lepiej.
Jeśli chodzi o aktywność fizyczną, no to widać, że Natalia dzięki pieskowi robi dużo kroków i to jest mega fajne, ale z drugiej strony brakuje mi u niej takich jednostek, typowo jednostek treningowych, z racji jednak siedzącego trybu życia. No to te treningi będą tutaj fajne, żeby popracować troszkę nad wzmocnieniem jej ciała i nad wyższą intensywnością. Jakbyś miała powiedzieć, co ty chcesz robić te 3 miesiące? Jakie cele treningowe byśmy sobie obrali?
I jakie cele treningowe? Może jeszcze większa liczba kroków. Tak jak Ci mówiłam, robię teraz koło 11-12 tysięcy. To tak na, nie wiem, średnią, a 15 tysięcy?
A ile myślisz tak racjonalnie? To już dużo.
Do odważnych świat należy. Ale też może po prostu przyszłościowo te 3 miesiące niech będą jakąś zachętą, nie wiem, przyszłościowo półmaraton, może 10 kilometrów.
Dobra, to na pewno te kroki nam się przydadzą. A jeśli chodzi o treningi, wspominałaś coś o siłowni już też, nie?
Tak, jak najbardziej. Chciałabym wrócić. Może nie, żeby to był pełen trening, czyli te 4 treningi tylko na siłowni.
Mhm.
Chciałabym też jakąś aktywność w domu.
Zróbmy tak, że ja Ci wrzucę 2 treningi cardio i je w domyśle będziesz robiła na siłowni, bo tam masz maszyny, ale też 2 treningi wzmacniające całe ciało.
Okej.
To będą treningi z założenia bez sprzętu, więc czy na siłowni, czy w domu, to będziesz mogła je wykonywać jak Ci wygodniej i nam się to fajnie będzie zbijać, bo patrz, robisz 15 tysięcy kroków, to już jest bardzo dużo.
Okej. Okej. Jasne. Mhm. Jasne.
Robisz 2 jednostki cardio, to będzie takie cardio wyższej intensywności, więc też fajnie nam się to składa, takie mocniejsze.
Okej. Takie mocniejsze.
I 2 treningi wzmacniające, żeby też pamiętać o Twojej masie mięśniowej, żeby ta sylwetka ładnie później wyglądała, więc nam się to fajnie spina.
Okej, jasne.
Teraz nam, Natalia, pozostało ustalić nasze cele. Pod kątem odchudzania to te 10 kg będą Naprawdę fajnym celem na wadze wagowym.
Jasne. Dobra.
Oprócz tego, co powiesz na to, żeby obrać sobie cel minus 10 cm w talii na te pierwsze 3 miesiące?
Jak najbardziej, tym bardziej, że w formularzu zaznaczałam właśnie, że chyba uda i brzuch to są te partie ciała, które najbardziej bym chciała, w cudzysłowie, odchudzić.
Będziemy mieć 10-10. No. A jak myślisz sobie o takim trzecim celu, co by też Cię motywowało do działania i co byś chciała po prostu zrobić po 3 miesiącach już nawet?
Aspekt kobiecy, ubrać się. Ładna sukienka, nie wiem, buty na obcasie, gdzieś wyjść na jakąś taką imprezę, gdzieś, żeby trochę pokazać się z innej strony, nie tak codziennie w dżinsach i na sportowo. Lepszy makijaż, włosy zrobione, coś w tym stylu.
Czyli ładnie się ubrać w sukienkę i czuć się w tym dobrze.
Tak.
Patrz, wiemy jak to zrobić, wiemy co robić i do czego dążymy.
No tak.
I myślisz, że damy radę?
Mam nadzieję, że z Twoim wsparciem jak najbardziej.
Dobra, my ludzie z Radomia to musimy dawać radę, nie?
Oczywiście.
Fajnie. Dawaj, zrobimy te szybkie zakupy. Ja Ci pokażę, że można zjeść coś na słodko i żeby było zdrowo.
Dobra.
I po zakupach do kuchni. Mamy dwa skyry, ta sama wielkość, a cena jest na złotówkę różnicy.
No z różnicą.
Więc w gruncie rzeczy ten będzie lepszy pod kątem wartości odżywczych.
Dobra. Jasne.
Ale ten jakbyś kupiła, to też nie byłby najgorszy, no.
To też nie byłby najgorszy wybór.
Do skyrnika nam pięknie będą pasować migdały w płatkach. Borówki też bardzo fajne, bo owoce jagodowe, więc jeden z najzdrowszych, bardzo mało kalorii, więc możemy wcinać.
Jasne.
Tutaj jest taka piękna rzecz, że mamy maliny w przepisie, ale nie kupiliśmy, kupiliśmy borówki i od razu masz pokazane, ile borówek, że możemy użyć jako zamiennik.
Mhm. Okej.
I spróbuj, jestem ciekaw, co powiesz na taką wersję sernika.
Okej. Powiem szczerze, jestem zaskoczona, bo nie ma tu sera, a po wypieczeniu czuć, jakby był ser, więc trochę takie oszukaństwo. Bardzo fajne jest połączenie z owocami, więc tu jak najbardziej na plus, ale nie wiem, czy nie wróciłabym do oryginalnego przepisu i na maliny jednak zamieniła, bo myślę, że mogą być smaczniejsze jeszcze. Tak, bardziej będzie to kwaskowe posmak tych malin czuć, więc jak najbardziej fajne.
Dobra, a słodkość?
Jest w porządku.
Super, że sernik Ci smakował. To ja Cię zostawiam, uciekam do domu, ułożę Ci plan, będziemy mieć calutki plan gotowy, przesyłam Ci go, no i możemy zaczynać, Natalia.
Jasne. Okej. Jasne.
Ja się osobiście nie mogę doczekać Twoich pierwszych efektów.
Dobra. Super. Okej.
Także do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Przed Natalią bardzo dużo pracy. Myślę, że ta praca to nie jest tylko okres 3 miesięcy, ale też o wiele, wiele dłużej, raczej bym powiedział roku. Ale też rozmawiając z Natalią widać, że ona nastawia się na dłuższą współpracę i na dłuższą pracę nad swoimi nawykami, a to dobrze wróży.